Tutaj powinno już wszystko działać. Super, jesteśmy na żywo na Instagramie i jest nagranie. Cześć, witam Was. Ja się nazywam Agnieszka Zapart z profilu Obrazkoterapia. Witam Was na kwadransie na refleksję. Słuchajcie, zanim, zanim zacznę, ponieważ dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat samotności. I zanim zacznę, słuchajcie, taka krótka informacja, że, że pod koniec tego, pod koniec tego live'a i tego te, będę mówiła o konkursie, który mam dla Was, który będę realizowała w przyszłym tygodniu. No, także słuchajcie, warto zostać do końca i posłuchać, co będziemy ro- co, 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 co takiego planuję dla Was fajnego. A teraz, teraz słuchajcie, chciałabym przejść do tematu związanego z samotnością, ponieważ myślę, że to jest szczególnie w tej chwili okropnie, po prostu strasznie taki przykry i bardzo aktualny temat. Najpierw, słuchajcie, wyjaśnijmy sobie, czym jest samotność. Samotność jest to takie uczucie, które my może, które możemy nazwać bólem społecznym. I samotność, tak jak jest, jest takim doświadczeniem, które ma swoje odbicie, no też słuchajcie, w naszym układzie nerwowym, nie? Tak jak, nie wiem, doświadczamy na przykład głodu, który mówi nam o tym, że jesteśmy głodni, potrzebujemy, potrzebujemy jedzenia, tak? Trzeba się udać po coś, żeby się nakarmić. Tak samotność jest tym właśnie takim, też takim doświadczeniem bólowym, przykłym, które nam mówi o tym, że brakuje nam ludzi, brakuje nam kontaktów społecznych i również mamy, mamy jakby wynika ona z naszej potrzeby kontaktu, że musimy się po prostu udać do innych ludzi, żeby, żeby tą potrzebę kontaktu zaspokoić. I teraz to, co jest, słuchajcie, istotne, o czym ja będę jeszcze mówić, to to, że tutaj nie chodzi o to, żeby to były jakiekolwiek relacje, ponieważ zdarza się tak, że my się czujemy samotni, będąc na przykład, nie wiem, wśród mnóstwa ludzi, bo to chodzi o to, że to muszą być te, te, ten głód relacji, których my potrzebujemy, słuchajcie, to są znaczące relacje, czyli takie relacje, w których my mamy, jest bliskość emocjonalna, jest zaangażowanie, w których my się czujemy dobrze. I to z taki, jak, i samotność nam mówi o właśnie tego typu głodzie relacji, że my bardzo potrzebujemy innych, żeby, żeby go zaspokoić. I teraz słuchajcie, uczucie samotności jest takim uczuciem, które właśnie ze względu na to, że mówi nam o tym głodzie kontaktów, było takim, ono się, ono się wykształciło, słuchajcie, w czasie naszej ewolucji, ponieważ mm, ludzie, słuchajcie, nie ma takiej możliwości, żebyśmy my jako gatunek przetrwali samodzielnie. Potrzebujemy innych ludzi, żeby, żeby przetrwać, żeby, nie wiem, zdobyć jedzenie, wsparcie przy opiece dla potomstwa, żeby, nie wiem, się ogrzać, tak? I kiedyś, tak jak nasi przodkowie żyli, no to potrzebowali po prostu ze sobą współpracować. I teraz samotność, czyli takie poczucie osamotnienia, pojawiała się w momencie, kiedy myśmy na przykład, nie wiem, na zbyt długo oddzielali się od naszej społeczności.
z jakiegoś powodu i to, to uczucie powodowało w nas, że, że nie taką potrzebę wracać, nie? Wracać, wracać do swoich, bo, bo tam jest bezpiecznie, tam jest dobrze, tam nam nic nie grozi. Tak samo, słuchajcie, to jest ważne, że samotność jest też uczuciem, które jest w reakcji na odrzucenie. I odrzucenie, ponieważ jeżeli myśmy funkcjonowali w takich, nie wiem, grupach od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu osób, nie, w tych takich wczesnych, wczesnych stadiach rozwoju ludzkości, no to słuchajcie, tam była absolutnie kluczowa była kooperacja. Każdy, każdy po prostu musiał funkcjonować na rzecz grupy i robić rzeczy na rzecz grupy, ponieważ inaczej no, grupa by nie przetrwała. I jeżeli ktoś robił coś przeciwko grupie, nie wiem, kradł jedzenie na przykład, albo w jakikolwiek inny sposób narażał się jej regułom, to to, co robiła grupa, to takiego kogoś odrzucała, nie? Albo w jakiś sposób dawała mu znać, że to jest nie w porządku, jak się zachowuje. I to uczucie właśnie odrzucenia powodowało właśnie takie poczucie osamotnienia, które, słuchajcie, ze względów ewolucyjnych miało być z kolei takim impulsem do tego, żeby się zorientować, aha, robię coś nie w porządku, ja nie mogę się tak zachowywać, bo źle się z tym czuję, to boli, bo jak podejrzewam większość z was nie, fizy- samotność potrafi sprawiać niemalże fizyczny ból w całym ciele. I to powodowało, że ta osoba bardzo często no, rezygnowała z tego takiego, z tego takiego niekooperacyjnego działania, a jeśli z niego nie rezygnowała, to bardzo często po prostu nie przeżywała, bo społeczność się od niej odwracała. I teraz słuchajcie, to oczywiście są czasy zamierzchłe. Natomiast, żyje, natomiast no, żyjemy w tej chwili w takich czasach, w jakich żyjemy, cywilizacja się rozwinęła przez te tysiące lat. Jest tam w tej chwili dużo, dużo łatwiej przetrwać, jeżeli nie będziemy wchodzić w taką ko- bezpośrednią kooperację z innymi ludźmi. Oczywiście to nie jest tak, że słuchajcie, no nasza, ko- nasza cywilizacja jest bardzo oparta o, o współpracę i kooperację między ludźmi, natomiast ja mówię o takiej ścisłej kooperacji po prostu z absolutnie najbliższymi. W związku z tym my się zaczynamy bardzo, bardzo oddalać od siebie. Nie wiem, jesteśmy zajęci pracą, rzeczami, dziećmi, czymś tam, tak? I jeśli brakuje nam czasu, to to, co się często dzieje i co jest pierwszą taką rzeczą, którą odcinamy, to są na przykład relacje, tak? Nie wiem, nie mamy czasu odebrać telefonu, nie mamy czasu porozmawiać ze znajomymi, nie mamy czasu się spotkać z kimś, zwłaszcza w tej chwili, kiedy, słuchajcie, paradoksalnie żyjemy w takim cza- w czasach, kiedy technologia umożliwia nam bycie ze sobą tak bardzo, bardzo w, ciągle w kontakcie, a jednocześnie jakby wzmaga nasze poczucie samotności. Ale to jest akurat temat na innego live'a, którego ja zrobię kiedyś przy okazji, bo, bo to jest naprawdę też niesamowity temat, jak nowa technologia sprawia, że my praktycznie się od siebie oddalamy, a nie zbliżamy. Nie? Ale dobra, to jakby wracając do meritum.
I teraz słuchajcie, samotność jest normalnym uczuciem. Każdy z nas czasem się czuje samotny. To jest zupełnie, zupełnie normalne. Bo jesteśmy tak po prostu skonstruowani, tak ewolucja sprawiła, że myśmy, że my po prostu w ten sposób, w ten sposób funkcjonujemy, tacy jesteśmy. Natomiast to, co jest kłopotem, to to, kiedy samotność staje się chroniczna, kiedy my nie mamy takiego, kiedy my mamy takie poczucie, że nie mamy żadnych y, takich właśnie znaczących, bliskich emocjonalnie relacji i obracamy się, nawet jeśli obracamy się wśród ludzi i mamy takie poczucie, że my nie mamy z nimi więzi albo ta więź jest bardzo słaba, to wtedy czujemy się bardzo samotni i y, kłopot zaczyna się wtedy, kiedy właśnie, słuchajcie, kiedy to się przeradza w takie chroniczne poczucie samotności. Bo teraz tak, jeżeli samotność jest jak głód i daje nam uczucie, no, fizyczne uczucie bólu w ciele, yy, to my na ból reagujemy ochroną, tak? I w ten tak samo reagujemy też na ból społeczny, czyli właśnie na poczucie samotności. Zaczyna, możecie sobie wyobrazić, że kiedy czujemy się samotni, no to postrzegamy innych ludzi jako zagrożenie, jako takie źródło tego bólu, no bo przecież oni nam czegoś nie dają. Skoro my się czujemy samotni, no to mamy potrzebę kontaktu, nie potrafimy go nawiązać. W związku z tym, no nie, coś tu nie gra, więc my się zaczynamy zbroić, nie? Zakładamy, nie? Się, tak można sobie wyobrazić, że ubieramy taką zbroję i jesteśmy, jesteśmy, ba- jesteśmy coraz bardziej gotowi na to, żeby przyjąć właśnie kolejne odrzucenie, kolejne jakieś tam nieprzykre sytuacje. I problem zaczyna, i, i, i to jest strasznie, to jest właśnie, to jest ważne, o czym ja teraz mówię, ponieważ to, słuchajcie, w naszym mózgu zaczyna się przeradzać w taki mechanizm, kiedy my ciągle poszukujemy zagrożenia w, w, w środowisku. Tak? Wszyscy zaczynamy postrzegać nawet pozytywne albo neutralne sytuacje jako sytuacje zagrażające, jako sytuacje negatywne, kiedy ktoś robi coś przeciwko nam. Zaczynamy przypisywać ludziom wrogie intencje, zaczynamy spodziewać się, że y, może nas spotkać tylko coś złego ze strony innych. Y, zaczynamy różne fakty interpretować w taki sposób, jakby ktoś chciał zrobić coś przeciwko nam. Efekt jest taki, że zaczynamy się od, od ludzi jeszcze bardziej odsuwać, jeszcze bardziej czujemy się samotni, ta nasza percepcja rzeczywistości jeszcze bardziej się wykrzywia i słuchajcie, pojawia się takie paskudne, błędne koło, z którego jest absolutnie bardzo trudno, z którego czasem jest naprawdę bardzo, bardzo trudno wyjść, jeżeli nie podejmiemy naprawdę wysiłku i takiej świadomej pracy. Bo naprawdę, słuchajcie, badania naukowe pokazują, że to jest po prostu niesamowite, jak samo uczucie y, samotności właśnie, y, tak jak mówię, no wykrzywia percepcję, słuchajcie, albo sprawia, że my siebie nie doceniamy. Nie? Na przykład były tego typu badania, że osoby, osoby które miały duże takie poczucie samotności, były brane, były brane po prostu jako, były brane raz, wraz z grupą kontrolną jako osoby, które miały innych pocieszać, nie wiem, tam spędzać z nimi czas, jakoś okazywać, nie wiem, współczucie, no tak dawać wsparcie. I te osoby, pomimo że przez te osoby wspierane były oceniane jako no, takie dobre, że były dobrym wsparciem, jakby do, nie, nie, nie miały, słuchajcie, zaburzonych takich umiejętności wchodzenia w relacje społeczne, to te osoby samotne, które się czuły bardzo opuszczone, o sobie samych myślały, że są kiepskimi słuchaczami, że są beznadziejne, że nie umieją wchodzić w reakcje. Ja pod koniec tego live'a powiem, słuchajcie, skąd, skąd ta wiedza, czym ja się inspirowałam słuchając, znaczy jakby przygotowując dzisiaj tego live'a, bo to padło pytanie. No i słuchajcie, i to jest, i, i dlatego, dlatego, słuchajcie, to jest takie ważne, żeby, żeby się umieć w tym błędnym kole zatrzymać. Ja wam zaraz powiem, jak to się, jak, co, co, co trzeba, co trzeba zrobić, ponieważ słuchajcie, były robione badania, że samotność, yy, poza tym, że właśnie, tak jak mówię, wykrzywia całkiem naszą percepcję i sprawia, że my się oba, że my się sami już potem odsuwamy od relacji, od innych ludzi i wiecie, i stworzy się z tego taka samospełniająca się przepowiednia, tak? Mamy takie, mamy poczucie zagrożenia, więc się odsuwamy od innych ludzi, nie wiem, nie odbieramy telefonów od przyjaciół, albo się wymawiamy tym, że nie mamy czasu, więc nie przyjdziemy na jakieś spotkanie. No i efekt jest taki, że ludzie przestają do nas dzwonić, tak? Nie wiem, przestają nas pytać, czy chcemy gdzieś przyjść, albo czy chcemy coś zrobić, przestają nas zapraszać, sami się od nas odsuwają, nie? A potem my siedzimy tacy, o Boże, nie, jakby jest dramat, bo czujemy się absolutnie fatalnie opuszczeni, nie? Przy czym w którymś momencie sami w tym błędnym kole żeśmy do tego doprowadzi-, się do tego również przyczynili. E, oczywiście do tego też nie pomaga, e, nie pomaga, słuchajcie, to, że jeżeli my na przykład, bo mówimy tutaj o dorosłych, ja mówię tutaj cały czas o relacjach między dorosłymi, natomiast jeżeli ktoś na przykład już od dziecka ma takie poczucie, że gdzieś nie znajdywał wsparcia, nie znajdywał, nie znajdywał jakiegoś odzwierciedlenia, nie, nie, nie było tego, nie, nie był widziany, słyszany, nie, nie reagowano na jego potrzeby i on się czuł bardzo samotny, no to słuchajcie, takim osobom jest jeszcze trudniej wyjść poza właśnie to błędne koło i nawiązywać relacje z innymi, ale to nie jest tak, słuchajcie, że tego się nie da zrobić. Jeszcze chciałam wam tylko, zanim przejdę do tego, co z tym robić, yy, powiedzieć o tym, co mówią badania a propos skutków samotności, takiej chronicznej, yy, przedłużającej się. Słuchajcie, mówią o tym, że osobom, osobom samotnym bardzo spada odporność, yy, komórki się dużo gorzej regenerują, takie osoby się szybciej starzeją, i, a wszystkie takie choroby yy, typu na przykład, nie wiem, nowotwory rozwijają się dużo szybciej i dlatego my jako społeczeństwo, jako my, jako my, tak, każdy z nas ma jakąś taką swoją pracę do wykonania, żeby zadbać o profilaktykę, zadbać o swoje relacje, żeby nie wpaść w taką chroniczną samotność i też myślę, że jest to, słuchajcie, coś do zrobienia dla nas, jako dla społeczeństwa, żeby te osoby, którym grozi taki stan, albo które już w nim są, żeby też o nie zadbać, żeby jakoś ułatwić im wyjście z, tej, z tego chronicznego stanu, bo słuchajcie, bo to jest, to jest yy, Badania mówią o tym, że chroniczna samotność powoduje niemal takie same ryzyko dla, dla zdrowia, jak palenie papierosów. I teraz, słuchajcie, co z tym robić? Jeżeli my jesteśmy na przykład, nie wiem, jesteś w takim stanie, że jak, jak to można w ogóle sprawdzić? Po pierwsze, to co trzeba zrobić, słuchajcie, to zaakceptować, że samotność jest zupełnie normalnym uczuciem. My jesteśmy ewolucyjnie zaprogramowani do tego, że jesteśmy istotami społecznymi, potrzebujemy innych ludzi w takim czy innym wymiarze, jedni mniej, inni więcej, ale zawsze będziemy potrzebować e, tego. Jest ten, jest, e, zawsze będziemy potrzebować tych innych ludzi i w związku z tym będziemy od czasu do czasu czuli się samotni. Jeżeli my, jeżeli mamy już te poczucie akceptacji, yy, tak, jakoś potrafimy przyjąć to, że tak, może tak być, że czujemy się samotni, to to, co można teraz sprawdzić, słuchajcie, czy myśmy już nie popadli w ten stan takiej chronicznej, yy, chronicznej samotności, to przede wszystkim zacząć się przyglądać, nie wiem, swoim nawykom albo takim myślowym, tak? Czy jeżeli ja jestem w jakiejś sytuacji, to czego ja się spodziewam? Czy ja się spodziewam tylko samych złych rzeczy, że nie wiem, ludzie to generalnie żyją na świecie po to, żeby robić mi źle i przeciwko mnie? Czy może generalnie potrafię spojrzeć tak bardziej racjonalnie na rzeczywistość, że ludzie są różni. Jedni będą na przykład, nie wiem, chcieli dla mnie dobrze, inni niekoniecznie, a zdecydowana większość, no po prostu nie wiem, na przykład będzie mi, będę im obojętna, bo jeszcze na przykład nie nawiązałam z nimi relacji, tak? I wtedy mogło, mogliby się do mnie jakoś dopiero odnieść, nie? Albo na plus, albo na minus. Więc tak jak mówię, patrzymy, przeglądamy swoje myślenie, czy tam jest negatywizm, czy tam są jakieś takie, jakieś takie oczekiwania, mm, właśnie, że zdarzy się coś złego, albo że będę źle potraktowana, potraktowany, yy, spodziewanie się po prostu absolutnie najgorszego obrotu zdarzeń. I teraz to jest to, jest to co robię na poziomie myślenia, yy, na poziomie relacji, tak? Czy co ja robię? Czy ja przyjmuję, kiedy ktoś mnie gdzieś zaprasza, tak? Kogo ja nawet lubię. To czy ja przyjmuję te zaproszenia, czy ja wychodzę do ludzi, czy jeżeli, czy ja, albo, albo na przykład może tego nie robię, może się ciągle czymś wymawiam, że nie mam czasu, albo że coś tam, nie wiem, jestem zmęczona. To jest to, co, to, co można zrobić właśnie nie na poziomie, na poziomie patrzenia zachowania, czyli ja się na przykład, nie wiem, odsuwam, tak, nie wiem, siadam gdzieś dalej od ludzi, yy, albo kiedy ktoś coś zrobi wobec mnie, tak, bo czas, bo wiecie, no już mam te interakcje z ludźmi, tak, ktoś coś robi, w związku z tym ja absolutnie za każdym razem interpretuję to jako negatywne, nie, nawet i, yy, bo to, co jest ważne, to żeby to zmienić, to słuchajcie, trzeba zacząć patrzeć na fakty. My jesteśmy zaprojektowani do nadawania znaczenia rzeczom i każdy z nas patrzy po prostu na świat przez swój filtr. Jak już właśnie wam powiedziałam, samotność potrafi te nasze filtry wykrzywić do granic po prostu niemożliwości. I, i próba jakby wyjścia z tego, kiedy my próbujemy sobie z tym poradzić, wyjść, wyjść, to jednym ze sposobów jest właśnie zacząć patrzeć na fakty, na to, co się dzieje. Czyli czy to jest tak, czy to, co ktoś powiedział, tak?
I czy ja reaguję na słowa, które padły, czy ja reaguję na znaczenie, które nadałam tym słowom, tak? Albo na to, co ja sobie wyobraziłam o tym, że ta osoba pomyślała. Nie? To tu już, słuchajcie, tu trzeba zacząć to, tu trzeba zacząć to sprawdzać, kiedy my się chcemy przyjrzeć, czy my jesteśmy w tym stanie y, takiej samotności. I też taką właśnie, trzeba włączyć dużą uważność. To jest trudne, natomiast, natomiast no, warte jest podjęcie wysiłku, jeżeli czujecie się samotni, właśnie, właśnie patrzeć na fakty, na to, co się dzieje, żeby nie zakładać za każdym razem, że to jest absolutnie, najgo- że ktoś zrobił coś ze złą intencją, albo na pewno chciał, na pewno nas nie lubi, albo na pewno chciał coś przeciwko nam. Nie, być może ten ktoś na przykład się śpieszył, bo coś się wydarzyło i dlatego nam na przykład odburknął, jeżeli nam odburknął, tak? E, Warto się temu przyglądać. Teraz kolejna rzecz, którą zdecydowanie, zdecydowanie warto zrobić, to po prostu, słuchajcie, zacząć wychodzić do ludzi i po prostu jakby dać sobie szansę, ponieważ jeśli my żyjemy w takiej chronicznej samotności, jesteśmy taką zbroję, tak, zewsząd spodziewamy się ataku i absolutnie najgorszych rzeczy, to to jest kwestia tego, czy my mamy decyzję podjąć trochę ryzyko i no, ściągnąć tą przyłbicę, tak? Być może spotkać się z kimś, zaryzykować znowu bycie wrażliwą, wrażliwym, tak? Jakoś, no, no tak, no kiedy wychodzimy w relacje z ludźmi, wystawiamy się na to, że czasem to będzie przykra interakcja, a czasem będzie to niesamowite spotkanie, bo tak po prostu w życiu bywa. I chodzi o to, żeby mieć gotowość właśnie na tą różnorodność, że może być różnie i nie zakładać, że za każdym razem spotka nas tylko coś złego. Mm. To, co bardzo pomaga w radzeniu sobie z samotnością, to wchodzenie w, różne, w różnego rodzaju takie, yy, na przykład, nie wiem, jeśli mamy jakieś zainteresowania, hobby, łatwiej nam nawiązywać relacje, jeśli wchodzimy, yy, wchodzimy w relacje z ludźmi, którzy mają podobne zainteresowania albo są w podobnej sytuacji, nie wiem, na przykład jeśli ja mam małe dziecko, to będzie mi łatwiej na przykład, podejrzewam, znaleźć wspólne tematy z mamami małych dzieci. Nie? Albo nie wiem, jeśli uwielbiam larpować, tak, albo grać w er pe gie, no to znajdę sobie, znajdę sobie ludzi, którzy też grają w er pe gie, bo będę miała przynajmniej o czym z nimi porozmawiać. I, i to już jest, słuchajcie, jakaś, jakaś podstawa do tego, że nawiążą się jakieś relacje. Yy, I, yy, i teraz słuchajcie, czasem jest tak, że oczywiście my yy, nie jesteśmy w stanie zrobić tego sami. Tak? Więc to, to już jest tak stan, który jest tak, że tak powiem, zasklepiony, jesteśmy tak zasklepieni w tej swojej skorupie, że nawet nasze takie bardzo duże wysiłki sprawiają, że no nie umiemy jakoś nawiązać relacji, nie umiemy wyjść poza te schematy myślenia, czy za, za, jakoś poza tą percepcję, poza nasz negatywizm, czy takie bardzo pesymistyczne oczekiwania i potrzebujemy w tym wsparcia i słuchajcie, wtedy, no, wtedy trzeba się udać do specjalisty, do psychoterapeuty, który pomoże po prostu jakoś, który pomoże przez to przejść, przepracować i zacząć nawiązywać relacje, zwłaszcza że psychoterapia sama jest, sama jest już nawiązywaniem relacji. To, co też jeszcze pomaga, co pięknie pokazują badania, to pomaganie innym. Jeżeli my robimy inne, jeżeli robimy jakieś dobre, ciepłe, życzliwe gesty dla innych, nie wiem, angażujemy się w wolontariat albo w jakikolwiek inny sposób wspierania, pomagania innych, to bardzo, bardzo pomaga przez, przezwyciężyć yy, poczucie samotności i daje taką możliwość nawiązania nowych relacji, właśnie na przykład, nie wiem, z innymi wolontariuszami i tak dalej.
I teraz słuchajcie, yy, właśnie tak a propos tego pomagania innym, ponieważ to jest wszystko, co Wam chciałam dzisiaj powiedzieć. Teraz informacja o konkursie, ponieważ ja sobie wymyśliłam, że w, za dwa tygodnie, słuchajcie, na początku maja do będzie, startuje sklep obrazkoterapiowy i wjeżdżają, słuchajcie, pocztóweczki, pocztóweczki, będzie po prostu mnóstwo, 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 mnóstwo pocztówek. I w przyszłym tygodniu, słuchajcie, konkurs, w którym będzie można, można wygrać możliwość wysłania przeze mnie takiej pocztówki do kogoś dla Was ważnego. Będziemy rozsyłać iskierki radości. Pocztówek jest sporo, będzie, będzie, będą, będzie, tak jak mówię, konkurs, będzie losowanie. Ja o wszystkim będę mówiła w przyszłym tygodniu i słuchajcie, będę, będziecie mogli dzięki, będziecie, ja, ja będę to wypisywać, wysyłać, ale osoby, które zostaną wylosowane, które wygrają w konkursie, będą miały możliwość właśnie wysłania tych obrazkoterapiowych karteczek, ten, karteczek do swoich bliskich. I tu jest pada pytanie, tak, będą plakaty w sklepie. Będą, będą, będą również plakaty. Będzie ten wzór, który tu jest. O, przepraszam, tutaj jest, widzicie, widzicie jeden wzór, będzie ten wzór oraz będzie wzór, yy, będzie wzór psychoterapia. Na razie są tylko, na razie są tylko dwa wzory, natomiast oczywiście tego będzie więcej, ale tylko w zasadzie powoli, nie? Bo, bo ja tak, zwłaszcza teraz, kiedy mam w domu pracuję, mam dwójkę tylko małych dzieci, znaczy mam dwójkę małych dzieci pod ręką i home office, to jakby wszystko idzie wolniej, ale będzie. Dziękuję Wam bardzo za obecność. Cieszę się, że było Was tutaj aż tyle i jakby macie jakieś pytania, piszcie do mnie, nie wiem, czy piszcie w, piszcie w komentarzach do posta o samotności, albo piszcie tutaj pod tym nagraniem, albo piszcie do mnie na priv. Ja jestem bardzo chętna, słuchajcie, do rozmowy i do wszelkich jakichś tam, nie wiem, wyjaśniania dyskusji. Książka, na, z której ja dużo czerpałam, robiąc to, robiąc te, to nagranie, to jest książka anglojęzyczna, niestety ona nie wyszła po polsku, to jest Loneliness, Human Nature and the, and the Need of Social Connection. Ja napiszę albo zrobię Wam zdjęcie, słuchajcie, do jakiej książki warto sięgnąć. Będzie w linku pod tym nagraniem, to mówię do osób, które są, będą oglądały nagranie na Facebooku albo na YouTubie. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia. Cześć!